I mam świadomość tego, że w tym momencie mówię do osób, które no, przez jakiś czas wchodziły na naszą stronę internetową i wtedy, kiedy u nas się tak działo zupełnie spokojnie i, i mówiliśmy o jakichś fajnych wydarzeniach, w tych ostatnich dwóch miesiącach, kiedy, no, kiedy było ciężko, no, zwłaszcza przed dwoma miesiącami, no i jakby tą drogą, tym sposobem właśnie chciałem bardzo podziękować. No, myślę, że na tej stronie bardzo ważne Panu Bogu za to, że nam dał taki bardzo dobry czas, że, że było bezpiecznie i że pewien etap bardzo ważny przykrywania budynku, który ma za chwilę posłużyć ludziom, on, on się już kończy. Tam będą prace jeszcze w środku, ale, ale myślę, że to, co najważniejsze, to, to, co się wydarzyło, dlatego no, każdemu z Was, którzy no, w tym momencie zechcieliście nam jakoś pomóc, bardzo, bardzo chcę, chcę tą drogą podziękować. Zbliża się czas świąt, więc też życzę, żeby, żebyście nie mieli żadnych trudnych doświadczeń, a jeśli jakieś takie trudne się pojawią, to żeby był zawsze ktoś, kto Wam pomoże z tych trudnych sytuacji wyjść. Swoją drogą też zapraszamy na naszą pasterkę. Mamy o dwudziestej trzeciej, później w Trzech Króli też będzie msza święta o wpół do dwunastej w południe. Także wszystkim Wam błogosławionych, radosnych, zdrowych, bezpiecznych, wśród bliskich, w Bożym błogosławieństwie świąt życzę. Dzięki bardzo.